Znajdujemy się w firmie ZOELLER Tech w Rekowie Górnym w województwie pomorskim. Zajmujemy się dostarczaniem pojazdów komunalnych zarówno na rynek polski, jak i rynek europejski. Zatrudniamy ponad 800 osób. W chwili obecnej firma produkuje około 1500 jednostek rocznie.
Programu SigmaNEST używamy u nas w firmie do programowania laserów firmy Bystronic BySmart oraz BySprint, a także wypalarki plazmowej Stigal. Dodatkowo SigmaNEST jest zintegrowany z wdrożonym w naszej firmie systemem ERP o nazwie Microsoft Navision. Dzięki tej integracji z poziomu programu SigmaNEST mamy w czasie rzeczywistym udostępnione informacje z Navision o zapotrzebowaniu na konkretne zlecenia produkcyjne według bieżącego planu produkcyjnego oraz podgląd na bieżące stany magazynowe blachy na magazynie automatycznym Basic Tower firmy Remert. Tak przygotowane i zebrane dane w jednym miejscu pozwalają nam na płynną oraz skuteczną pracę nad tworzeniem dynamicznych rozkładów detali według bieżących potrzeb produkcyjnych, planowanie właściwej kolejki samych programów cięcia na maszynach, a później na bezproblemowe posortowanie wyciętych półfabrykatów. Przy przygotowaniu geometrii dla ciętych detali, które po cięciu przechodzą na operację gięcia, wykorzystujemy program SigmaBend jako symulator offline dla naszych pras krawędziowych LVD oraz Bystronic. Pracując w ten sposób mamy pewność, że detal do cięcia oraz później gięcia jest przygotowany poprawnie technologicznie.
Automatyzacja na liniach cięcia blach dzięki wdrożeniu rozwiązań związanych z SigmaNEST, jak i programach autorskich firmy STIGO sprawiła, że w tym obszarze fabryka działa niczym fabryka 4.0. Wdrożone programy przyczyniły się do znacznego ułatwienia pracy w dziale prefabrykacji, od operatorów maszyn poprzez pracowników konfekcji. Kolejnym działem, który w dużym stopniu zyskał, jest dział planowania, który ma narzędzia i możliwości do reagowania na potrzeby fabryki czy klientów. Kluczową korzyścią wynikającą z wdrożenia automatyzacji było znaczące podniesienie wydajności produkcyjnej w obszarze działu prefabrykacji. Zastosowanie automatyzacji przyniosło nam wzrost na poziomie około 30% dla pojedynczego lasera.